Witaj, jestem Meridiana i zapraszam Cię do świata moich medytacji i mis tybetańskich. Medytacja przed wyjściem do pracy. Usiądź na chwilę i zamknij oczy. Weź powolny, głęboki wdech i długi, spokojny wydech. Poranek to Twój nowy, głęboki początek. Zanim wejdziesz w rytm dnia, zatrzymaj się na moment, poświęć sobie kilka minut tylko dla siebie. Teraz skoncentruj się. Poczuj swój oddech. Poczuj, jak unosi się i opuszcza Twoja klatka piersiowa. Z każdym wdechem wypełniasz się spokojem. Z każdym wydechem puszczasz pośpiech i napięcie. Nie musisz się nigdzie spieszyć. Poranek ma swój rytm. To zupełnie tak jak ty. Wyobraź sobie, że w Twoim wnętrzu budzi się siła do działania. Z każdym oddechem ta siła staje się większa. Przepływa przez całe Twoje ciało, przez ramiona, przez dłonie, przez brzuch i przez nogi.
Ta siła do działania jest energią nowego dnia. Teraz jest w tobie spokój. Ciało jest gotowe, umysł jasny, a serce otwarte. Zadaj sobie pytanie, jak chcę przeżyć dzisiejszy dzień? Może bez stresu? Może z odwagą? A może z siłą do działania? Pomyśl o jednej prostej intencji, którą chcesz zabrać ze sobą do pracy. Powiedz w myślach: wybieram spokój. Wybieram uważność i skupienie. Wybieram pozytywne nastawienie. Poczuj stopy oparte o ziemię. To twoje połączenie ze stabilnością. Zaufaj, że wszystko, co dzisiaj się wydarzy, przyjmiesz z równowagą i spokojem. Weź głęboki wdech i z wydechem powiedz sobie w myślach: jestem gotowa. W tobie jest spokój, koncentracja i łagodna siła.
Kiedy wyjdziesz do pracy, niech każdy Twój krok będzie spokojny i świadomy. Niech dźwięk misy przypomni Ci, że możesz wracać do tego spokoju w każdej chwili. Powoli otwórz oczy. Uśmiechnij się do siebie i poczuj wdzięczność za ten nowy, piękny dzień.